Chodź, dziu, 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 dziu. Witam serdecznie wszystkich hodowców. Gołąbki karmię, nie wszystkie tu jeszcze powchodziły. Dzisiaj trochę z rana wam powiem polatały. Jastrząb ich trochę pogonił, nie wiem, czy coś nie złapał, ale może nie. Karmę tak daję, raz mieszankę, raz pszenicę, raz kukurydzę, co mam. Po prostu teraz jest okres taki spoczynku, także nie przywiązuję do karmienia żadnej uwagi, też za dużo nie dostają suplementów. Po prostu czasami dostaną tylko olej czosnkowy z marketu na karmę i na to drożdże piwne. Kiedyś tam robiłem sam ten olej czosnkowy, mieliłem czosnek, cebulę, dodawałem do tego ocet jabłkowy i miód, a teraz to mi się nie chce ostatnio robić tego i nie robię. Także tu są gołębie pocztowe Sport, które niedługo będą brały udział w rywalizacji sportowej. Elegancko, ponieważ liczę zapisać się w przyszłym roku do PZHGP oddziału albo Szydłowiec, albo Radom, jeszcze nie wiem. Jeszcze nie wiem, gdzie mnie bardziej hucznie powitają. Elegancko. Jako ekskluzywnego hodowcę. Chodźcie, chodźcie. Tu są gołąbki, które przeniosłem do tego oto gołębniczka rozpłodowego od kolegi szanownego Grzesia Sitarskiego, którego serdecznie pozdrawiam. Tu jest też część gołąbków, też nabytych od czołowego hodowcy z Kielc. Także rozpłód, to będzie mój rozpłód na następny rok. Czyli za rok, który się za parę dni zacznie. Na wolierce sobie część wspaniałych tych asiorów siedzi. Rozhoduję to na maksa. Także przyjaciele, nadchodzę. Nadchodzę z wielką mocą, niebywałą. Jak nigdy dotąd. I zrobię potężną rewolkę. O, tutaj mamy gołąbki. Chodź, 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 chodź. W następnym gołębniku gołąbki już też lotowe. Gołąbki, które będą brały udział w eliminacjach sportowych. Oczywiście oprócz tych żółtych gołębi. Żółte gołębie to są gołębie pocztowe Exclusive, czyli cieszące moje oko, nie nadające się na loty w żaden sposób. Te mniejsze to przy dachu trochę latają, ale tak jak tam mamy te większe, to wam powiem tylko na dach. Nie chcą za bardzo nawet z gołębiami latać w powietrzu. Są za ciężkie chyba albo nie wiem. Jakby ktoś z was, przyjaciele drodzy, chciał te żółte gołębie, nalęgło mi się ich za dużo troszkę. Jakby ktoś chciał ich nabyć, te żółte gołębie, To 100 zł za sztukę. Kto blisko, to przyjeżdżać, wybierać, zabierać. Nie ma wysyłek, także niestety nie mogę obiecać, że wyślę, bo już ta fajna, fajna i wygodna technika się chyba zakończyła na dobre. Nie wiem, jakim to sposobem się tak stało, ale tak się stało. Także te żółte gołąbki po 100 zł, jakby ktoś chciał. Telefon do mnie jak zwykle ten sam, 698 903 990. Można podjechać, zobaczyć, mieszkam koło Orońska, zadzwonić. A pocztowe gołąbki będą elegancko latać. Latać będą, mam jeszcze na kolejnym gołębniku gołąbki rozpłodowe z zeszłego, znaczy z tego roku od przyjaciela Rafała Świtasa, którego też pozdrawiam. Jakby ktoś chciał też tamte gołąbki nabyć. Też oczywiście. Także gołąbki sobie są. I wiecie co, wam powiem szczerze, tak ostatnio rozmyślałem. Powinno być, żeby więcej hodowców zapisywało się do tego Związku Hodowców Gołębi Pocztowych. To wiecie, co powinno być? Tak, na przykład jest ile, no w Radomiu było jak ostatnio 4 zł od sztuki na spisie. No ale jest, wam powiem szczerze, że dużo hodowców takich świeżych, którzy mają gołębie niesprawdzone. No i tak naprawdę to oni włożą na jeden lot albo dwa loty. No i tych gołębi pełno pewnie, bo zazwyczaj koło 100, no bo no i po co oni mają płacić? Po co oni mają płacić te 4 zł od sztuki? To ich trochę tak, no niezbyt to jest takie, no przyjemne. Oczywiście oni myślą, że te wszystkie gołębie będą im latać, ale kto dłużej lotuje, to wie, jakie są realia, jaka jest prawda, no nie? Że 2-3 loty po prostu i się o 80% zawęża statko i trzeba sobie odpuścić. Jeśli ktoś jest młodym hodowcą i dopiero zaczyna. Powinien taki hodowca po prostu, skoro nie leci na zegar, bez spisu żadnego, po prostu se ewentualnie no zagumować te gumki, pokupować te gołębie, albo jakaś klatka specjalna w kabinie, żeby se włożyć te gołębie. Jeśli należę do związku, po prostu opłacam składki, no to powinien taki hodowca mieć prawo do tego bez właśnie list i bez tego opłaty za te wszystkie gołębie, które są na liście, skoro po prostu te, albo limit na przykład, no że jeden lot czy dwa loty może tak zrobić, no nie? No bo wiadomo, no może się trafić kozak, że mu te gołębie wszystkie wrócą, albo jakiś prosty lot się trafi, no bo nieraz tak jest, no. Także zobaczcie, jakie te fajne też te żółte, no tamten szczególnie, zobaczcie, jak on ma budowę, ten gołąb żółty, kurczę. Chyba jego sobie odłożę na bok. Fajny ten gołąb żółty, naprawdę, budowę ma fajną, wysoki taki. Nie chciałbym, żeby go jastrząb złapał, wam powiem. Także jak po 100 zł te żółte gołąbki, jakby ktoś chciał sobie rozhodować ich, fajne, fajne są ptaki, naprawdę ciężko na targu takie gołębie trafić na targu to jest ciężko moim zdaniem. Ja kiedyś chodziłem, nie mogłem znaleźć. Pozdrawiam przyjaciele, wesołych świąt życzę. Zdróweczka, hej!